Nie wiem, co robić. Oni, oni ją chyba zabiją, ukamieniują. Ona już nie może wrócić do swojego kraju. Ja pierdzielę, muszę sznurówkę zawiązać. A jeśli polują na mnie? Oni na mnie polują. Polują na Fazowicza. Kurwa, polują na Fazowicza. Ja pierdolę, w jaką ja... W jaką ja dupę wsadzałem swojego księcia, swojego kolegę. Ja nie wiem w jaką dupę, ale ja pierdolę ruchać Arabkę. To jest przejebane, bo jak oni się dowiedzą, że to ja, to może jeszcze zabiją mnie. Ale kurwa, seks był udany. Seks był normalnie zajebisty, tak zajebisty, że szok. Dobra, Sebo, uspokój się. Arabka cię nie zdradzi. Trzeba ją chyba jakoś ukryć. I to poważnie. Trzeba ją ukryć. Tylko nie wiem jak. Nie wiem jak. Ja pierdzielę, ja tylko mieszkam w, w namiocie. Fazowicz mieszka tylko w namiocie i sobie pije sajderka. O, sajderek. Dowiedzieli się w ogóle, że ona się ruchała z kimś, kto nie jest w ogóle muslim. I powiedzieli, że jak ją znajdą, to zabiją. Ja pierdolę, ale chora, chora religia. Ja pierdolę. Kur... Chuj, jak mnie znajdą, to kurwa biorę wojsko na nich i ich kurwa rozpierdolę. Rozpierdolę. Rozpierdolę ich. Kurwa, będą tutaj mnie straszyć, bo co, bo kurwa zaruchałem Arabkę? A jakie ona miała oczy? A jaką kurwa dupę? A jak kurwa dobrze robiła loda? A jak się dobrze wchodziło? Ale faza taka zajebista. Faza! Tak naprawdę zajebista. Faza. Ja pierdolę, kurwa. Jej ojciec, kurwa, przecież ja napierdoliłem jego ojca. Znaczy, kurwa, jej ojca. I jej ojciec, kurwa, ma podbite oko i kurwa złamaną rękę. A jeśli teraz to ja oberwę?
A jeśli Fazowicza pobiją, nie znajdą mnie. Ale Arabka, jeśli kurwa, no nie no no. Przecież ja z nią nie mam już kontaktu żadnego, nie wiem gdzie jest. Więc po prostu jak się zjawi, to jej pomogę. Chyba że wcześniej ją dopadną i po prostu zabiją. Nie no, coś trzeba wymyśleć. Tylko co? Hmm. Ale faza, ale faza. Od dzisiaj rucham wszystkie dziewczyny oprócz kurwa Arabek. Na fazie. Na fazie. Na fazie.